Cześć, jestem Adam i dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z gry Brawl Stars i będziemy testować nową postać, która wydropiła mi podczas wycieczki do Białowieży i nagrywałem ten odcinek z mega openingu, ale niestety to się przerwało i przestałem się nagrywać. A więc teraz będziemy tą nową postać testować. Więc myślę, że będziemy zaczynać. Nagram jeszcze dzisiaj chyba z trzy, jeden odcinek jeszcze chyba dzisiaj nagram z Brawl Stars. I prawdopodobnie jeszcze jakieś dwa. Dużo tych odcinków teraz będzie leciało. Tak od razu mówię. Od razu uprzedzam, że tych odcinków będzie bardzo dużo. Pięknie. Musimy zadać obrażenia. Dobrze, dostał. Tak już nie ma szans. No, chciałem go zabić, bo dostałem wtedy życie. Teraz sam życie, bo ewidentnie zabiłem. To zdecydowanie było widać, że go zabiłem. No, darmowo to biorę. No i nie spodziewałem się tej tary. Nie spodziewałem się jej, ale czwarte miejsce. Plus sześć, czyli już jest gwiezdny żeton. Nagram dzisiaj chyba jeden odcinek. Pyk. Teraz lecimy na solo. No to ma to fajne na bo ze Star Powerem, że widzi yy, większy obszar w krzakach. No, tam też jest to całkiem dobre. Już trochę z tych krzaków zebrałem. Dobrze jest. Pięknie. To jest spam.
Tutaj miałem większe szanse. Oczywiste to było. To już jest Frank w krzakach. Jest dobrze, mam siedem parkiksów. Trzeba się trzeba się tylko Barleya. No to sprawa, problem. No, drugie miejsce. Też jest dobrze. Jak widzicie, bo nie jest też taki dobry. A Pam jest super. Na tą mapę. Więc jak ktoś ma Pam z takimi pucharkami jak ja, polecam grać. Teraz weźmy sobie może... A tak dla odmiany nagrodę. Weźmiemy nagrodę. Będziemy grać Pam, bo oczywiście testujemy ją na wszystkich trybach. Ajdź. Było blisko. O nie. Czemu? To niemożliwe. To ten Rico jeszcze żyje. No przeżył dzwonek, ale już tego nie przeżyje. Nie. Tu jest leczonko. Nie, nie! Jej, dobra. Muszę się podleczyć. Dobrze idzie. Uwaga, idzie Barley. Ojcz. Moja wieżyczka dostała. No spoko, bo już dawno mam kolejną.
Teraz sobie tu postawimy. Zabiję go? Ło! Jest, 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 jest. Takie loły mają. Loły. Jest, zabiłem, ale przegrywamy. Niestety. Jest. Piper, czemu tam idziesz? Jest, wygraliśmy. Tej Piper zdecydowanie gwiazdą gry. No ja jestem gwiazdą gry. No to fajnie. Dodatkowy level. Trzeba bliżej megaboxa jest. Okej, teraz właśnie sobie zbiory. No, zbiory będzie ciężko. Zbiory klejnotów to mój najgorszy tryb w tym Brawl Stars. No, jest fajna mapa. Dobrze, rozwaliłem go. Bibi powinno to rozebrać. Dobrze, Bibi. Nie, to nie możesz wchodzić w tę kulę. Uciekaj. No i masz. No za bardzo ryzykuję. Ten tik jest najgorszy. Jest. Jest dobra. Rozwaliłem ich sam. Teraz już tylko uciekać. No i pięknie. Tu powinienem być gwiazdą gry też. No i widzicie, gwiazda gry. Pięknie. Tak można grać. To się wygrywa. Nawet na najgorszych trybach. Teraz zagram sobie na eliminację. I na sam koniec na zadymę. Dobrze. Dwa parkiuksy obok siebie się roz- rozbiły. Super.
Jest, dobra. No to to rozwaliłem mnie Bibi. No boss jest bardzo blisko. Czuję, że pójdzie na mnie, tak, poszedł. Całe szczęście. I od razu Power Cubesy są. Kurczę, rozwalił nas. Było blisko. On się Rico zrespił. Nie użyj tego ulta. Czemu? Czemu? Ja nie powinienem zadawać ciągle obrażeń. Tak, tylko dla bossa. Na piątym miejscu, tak nie może być. Walczę z tymi. No i super, i teraz muszę jak najszybciej zadawać obrażenia dla bossa. Dalej co ma już piętnaście tam parę cubesów widziałem, jak szybko go rozwali. Całe szczęście. Na piątym miejscu sześć parę cubesów. Czemu on zwiał? Jeden boss. No, piąte miejsce czemu? Czemu piąte? Mm. Za bardzo się skupiłem na rozwalaniu postaci. Na rozwalaniu ludzi niż zadawać obrażenia dla bossa. No tutaj Leon jest. No wiadomo, że będę chciał go rozwalić. Ale boss jest bardzo blisko mnie. Tutaj Rico mnie zaraz zabije. Tak, Rico, chodź, brawo.
Kurde! Czemu tak mi słabo idzie, no? Się zrodzy widziałem. Tak musiało być. Czwarte miejsce znowu. No i takich miejsc. Takie miejsca są najgorsze. Czy Mortis mnie rozwala? I Tik. Tika to akurat łatwo zabić. To już Mortis idzie, no. Się zrespił. Zrobimy. No i co z tego, no? Powinien się schować za tą wieżyczką, a ja... Hmm. No czemu to zebrałeś? Tak, pluj się na mnie. Brawo, dobry Mortis. Tak, no chodź tu, no czemu wziąłeś? Znowu się nie schowałeś. O no. Rozwal go, bo ostatnio go doszli. No to parę cubów. No szybko, muszę się podleczyć. Dobra, teraz mi jakoś lepiej idzie. Tylko że i tak zajmuję drugie miejsca. Na odcinku bym chciał raczej zająć drugie. Pierwsze znaczy się. Ale już nie ma szans. No byłem pierwszy tylko raz. Ten Rico ma dwadzieścia sześć perksów. Nie wiem czemu tak dużo miał, ale okej. Ważne, że dostałem gwiezdny żeton. I pucharki szybko wchodzą. No i ostatni tryb, na którym dzisiaj zagramy. Zadyma. Oczywiście zagramy na tym odcinku. Bo jeszcze będę wbijał inne odcinki, to jeszcze zagram na innych trybach. Ale to już jest. No to jest zadymka rzeczywiście. No Mortis. Tak od razu. Czy refa po... Czy refa położę? Jest! Brawo!
Ajdź. Teraz na pewno strzelę. No, wiedziałem, że nas wszystkich zamroził. No, świetnie. To też wywal tą piłkę gdziekolwiek. Teraz Karl wjeżdża z ultem, no. No już nie mamy szans. Dobrze. Nie. Karno, włączaj ulta. Jest. Pięknie. Strzeliłem go na sam koniec. Więc dostałem kolejne punkty. No i tutaj mamy pięknie. No oczywiście nagram sobie odcinek. No. Więc myślę, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję pod moim kanałem. Więc trzymajcie się i cześć.